W japońską gazetę. Dajcie znać, co myślicie w polskim stylu. Cześć kochani, dzisiaj chcę Wam pokazać, w jaki sposób szybko i bezpiecznie możecie zrobić zakupy w japońskich sklepach, w jaki sposób możecie mieć po prostu dostęp do mnóstwa, do tysięcy japońskich produktów i właśnie dzięki uprzejmości platformy Zen Market mam taką możliwość i Wam pokażę, w jaki sposób możecie kupić japońskie rękodzieło, bo właśnie jest taka platforma, coś takiego jak Etsy, myślę, że możecie kojarzyć, i w Japonii jest to taki sklep MINNE i tam możecie znaleźć po prostu wielu artystów, którzy sprzedają zarówno jakieś ubrania, które sami uszyli, jak i biżuterię, także możecie znaleźć jakieś kartki okolicznościowe oraz takie akcesoria, nie wiem, jak pałeczki, jak miseczka do ryżu, wiele, wiele produktów. A ja dzisiaj pokażę Wam, w jaki sposób zrobić te zakupy oraz co ja wybrałam, a później za paręnaście dni będę chciała się Wam właśnie pochwalić, co do mnie dotarło i jak wyglądają moje zakupy, czyli zrobić po prostu taki unboxing. Zachęcam Was do spojrzenia do opisu, tam znajduje się link promocyjny oraz na hasło Patrycja możecie uzyskać właśnie zniżkę 1000 jenów na wysyłkę, gdy wpiszecie w odpowiednim miejscu w rejestracji swojego konta. Także bierzemy się za zakupy. Na platformie Zen Market znajdziecie mnóstwo przedmiotów dla fanów anime, elektroniki, mody i muzyki. Znajdziemy też produkty spożywcze. Aby się zarejestrować, wystarczy wpisać swoje dane oraz kod rejestracyjny, czyli Patrycja. Po każdym kroku otrzymacie wiadomość, więc cały proces jest bardzo prosty i intuicyjny, ale pamiętajcie, że możecie poprosić konsultanta o pomoc. Na swoim koncie trzeba dodać środki, dowolną ilość, są różne metody przelania pieniędzy. W polecanych sklepach wybieramy sklep MINNE, czyli sklep z rękodziełem. I tu mamy mnóstwo ręcznie robionych produktów, również tych tradycyjnych, japońskich. Ok, pora na moje zakupy. Ta spinka jest przepiękna, super opcją jest to, że możemy od razu oszacować cenę wysyłki. Gdy wszystkie nasze produkty zostaną potwierdzone przez konsultantów, możemy opłacić zamówienie. Czekamy około 2 dni, aż dotrą do magazynu, zostaną spakowane i otrzymamy konkretną informację dotyczącą wagi. Możemy skorzystać z kalkulatora kosztów wysyłki, wpisując daną wagę, otrzymując wiele opcji i cennik. Następnym krokiem naszych zakupów jest dostawa, czyli podajemy swoje dane wysyłkowe i wybieramy metodę dostawy przewoźnika. I to tyle. Czekam na swoją paczkę. Cześć kochani! Dosłownie 5 minut temu kurier przyniósł paczkę z Zen Market, także nie mogę się doczekać, żeby ją otworzyć. Mam nadzieję, że wszystko będzie ok, bo zamówiłam również szkło oraz czarkę, także są to, wiecie, łatwe rzeczy do potłuczenia. Sama jak wysyłam Wam ceramikę, to już zdarzyło mi się niestety raz, że dotarła potłuczona, ale ta paczka wydaje się być bardzo solidnie zapakowana, także otwieram. Czuję się troszeczkę jak w dzieciństwie, gdy dziadkowie wysyłali nam paczki z Japonii. Zawsze takie przesyłki, które przebyły, wiecie, dłuższą drogę, jakoś inaczej się otwiera.
Okej, paczka jest zdecydowanie bardzo dobrze zabezpieczona. Mnóstwo różnego rodzaju chrupek opakowane w japońską gazetę. O, przyszedł kocur, pomocnik ciekawski. <laughs> Totku, nie wiem, czy coś zamówiłam dla ciebie. Chyba nie. Okej, co tu mamy? Popatrzcie, jakie piękne pudełko, jak to jest pięknie zapakowane w taki chyba papier ryżowy. W Japonii taka dbałość właśnie o opakowanie, o takie detale jest bardzo duża i mnie również jest to niezwykle bliskie. Bardzo doceniam takie rzeczy, a popatrzcie, jak to pudełko naprawdę ślicznie wygląda. Także otwieram. Co my tu mamy? Wow! Popatrzcie sami. Jaka cudowna, duża czarka na herbatę, ale również na maczę. Bo takiej wielkości czarka wystarczy, by być, wiecie, maczałanem do maczy, do mieszania maczy. Także z pewnością u mnie będzie pełniła taką funkcję. Otwieramy kolejną rzecz. Co my tu mamy? Nie mam żadnych skojarzeń, patrząc na ten kształt, także nie wiem, co tutaj mamy. Kolejna rzecz, o którą się tak martwiłam, że się może potłuc. Wow! Nie spodziewałam się, że to będzie aż tak duże. <gasps> Popatrzcie, jakie cudo. Przepiękne. Ale to jest ogromne. Myślę, że tutaj jest tak z 400-500 ml. Wow. Robi wrażenie. Dajcie znać, co myślicie na ten temat, ale ja na razie rzeczami, które odpakowałam, jestem naprawdę zachwycona. Poprzeczka jest postawiona naprawdę wysoko. Co my tu dalej mamy? I tutaj mamy kilka rzeczy. Jest coś, co Wam pokazywałam, czyli spinka. Wybrałam opcję właśnie w takim pięknym pudełeczku, w takim japońskim stylu właśnie pakowania prezentów. Przepięknie, kurczę, aż szkoda otwierać. Nie wiem, jak to zrobić, żeby nie zniszczyć tego opakowania. Może tak? Wow! Patrzcie, jaka ona jest piękna. Ok, kochani, otwieramy dalej. Kolczyki perłowe w pięknym kolorze. One są takie jakby opalane. Nie jest, wiecie, taka kredowa biel, tylko właśnie mieniąca się taka opalana. Przepiękne. Cudowne, są bardzo eleganckie i one mają taki organiczny kształt. W sensie one nie są tak równo okrągłe, ale właśnie przez to, że są to naturalne perły. Okej, mamy jeszcze do otworzenia dwie rzeczy. Wow, mamy tutaj liścik, popatrzcie, ręcznie napisany. Dla mnie właśnie to jest cudowne, że kupując rękodzieło, kupujemy od kogoś, kto, wiecie, poświęcił mnóstwo czasu, mnóstwo swojego serca, swojego talentu właśnie w tę rzecz, że nie jest to, wiecie, wyrób maszynowy, który jest powtarzalny właśnie, nie wiem, w tysiącach, w setkach tysięcy egzemplarzach, tylko każdy egzemplarz ręcznie robiony jest nieco inny, ma swoją duszę, także mnie zdecydowanie jest to po prostu najbliższe.
Mamy taki ręcznie uszyty, że tak powiem, koszyczek na jedzonko. Może na onigiri, bo ostatnio jestem zakochana w onigiri. Robię praktycznie codziennie, ale niekoniecznie, może na jakiś prezencik. W Japonii właśnie ta forma, pewnie znacie, furoshiki, czyli takich jak gdyby chust, ozdobnych chust, którymi właśnie się opakowuje prezenty, jest bardzo popularne i u nas też coraz więcej wagi, wydaje mi się, przywiązuje się właśnie do opakowania, nie tylko do środka prezentu, ale również to, w jaki sposób do niego podchodzimy i w jaki sposób chcemy, żeby pięknie wyglądał. Malutkie, ale też ręcznie uszyte opakowanie. Może taka śniadaniówka, ozdobna śniadaniówka, albo właśnie na mały prezencik. I ostatnia rzecz, ale chyba największa, tak mi się wydaje, czyli torebka. Ona się składa z dwóch części, czyli takiego jutowego koszyka oraz takiej wkładki właśnie w bardzo japońskim stylu. Popatrzcie, jak ona jest pięknie obszyta. W środku jest taki jakby taki lniany materiał. Tu mamy zapięcie, także możemy coś włożyć, zapiąć, przecież tak zabezpieczyć, żeby nam nic nie wypadło. Już zobaczymy, jak to wygląda w środku. Z tego, co widziałam właśnie na zdjęciach, to artystka proponowała, żeby właśnie włożyć ten materiał do środka i żeby mieć po prostu taką torebkę. O, można to też oczywiście zawiązać. Widziałam też na zdjęciach innych klientów, że można po prostu wywinąć tę materiałową część na drugą stronę i mieć taką torebkę w taki sposób, żeby wyeksponować ten piękny materiał. Koniecznie dajcie znać w komentarzu, który przedmiot, który kupiłam, najbardziej Wam się spodobał. Także polecam Wam platformę Zen Market, dzięki której po prostu możecie robić zakupy prosto od japońskich artystów. I zerknijcie do opisu, gdzie jest link promocyjny, a także możecie po prostu wpisać kod Patrycja właśnie w tym miejscu rejestracyjnym, żeby uzyskać 1000 jenów zniżki.